Obiektywizm audytora. Porozmawiajmy o znaczeniu obiektywizmu w audycie. Dlaczego obiektywizm jest tak istotny? W audycie obiektywizm oznacza bezstronność i neutralność. To fundament zaufania i wiarygodności. Pomyślcie o tym, jeśli audytor nie jest obiektywny, czy można ufać jego ustaleniom? Wyobraźcie sobie, macie za zadanie audyt firmy, a tak się składa, że jesteście bliskimi przyjaciółmi dyrektora finansowego. Jeśli pozwolicie, by przyjaźń wpłynęła na audyt, możecie przeoczyć kluczowe szczegóły. I właśnie wtedy zaczynają się problemy. Obiektywizm gwarantuje, że audytorzy dostarczają dokładną, rzetelną i bezstronną ocenę danych. To nie tylko podążanie za procedurami. Chodzi o przedstawienie prawdziwego obrazu sytuacji finansowej organizacji. Kolejnym kluczowym punktem jest wpływ obiektywizmu na podejmowanie decyzji. Gdy audytorzy są obiektywni, dostarczają wiarygodnych informacji, co pomaga w podejmowaniu świadomych decyzji. Jak zachować obiektywizm? Wszystko zaczyna się od profesjonalnego sceptycyzmu. Audytor nie przyjmuje niczego za dobrą monetę. Postępuje według uporządkowanej metodologii i trzyma się jej, niezależnie od zewnętrznych nacisków. Pamięta, aby osobiste relacje lub uprzedzenia nigdy nie wpływały na ostateczną ocenę. Podsumowując, obiektywizm jest podstawą skutecznego audytu. Chroni reputację organizacji i zapewnia wiarygodność i uczciwość dostarczanych informacji. Dziękuję za uwagę i wy bądźcie obiektywni. Zapraszam na kolejny odcinek. Opracował Leszek Grabowski.